Dzień dobry, bardzo serdecznie witam Państwa. Nazywam się Mirella Panek-Owsiańska, jestem członkinią zarządu Fundacji Szkoła Liderów i mam wielki zaszczyt przedstawić Państwu pana Arkadiusza Wiśniewskiego, prezydenta miasta Opola, który reprezentuje finałowy projekt w Europejskim Konkursie Innowacje w Polityce, projekt o nazwie Cyfrowy Obywatel, który został właśnie finalistą kategorii cyfryzacji. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam bardzo uprzejmie, witam serdecznie.
Za chwilę obejrzą Państwo krótkie wideo opracowane przez Wiedeń na temat właśnie tego projektu, więc zapraszam na krótki film. Panie prezydencie, skąd się wziął pomysł na realizację tego projektu?
Mhm.
Co było inspiracją albo potrzebą? Kto to w ogóle wymyślił taki projekt cyfrowy dla obywateli miasta Opola?
<laughs> Kiedy projekt przygotowywaliśmy, rzeczywiście chcieliśmy przede wszystkim mówić o, e, tworzyć, nie mówić, ale tworzyć warunki społeczeństwa obywatelskiego w mieście. W samorządach polskich przede wszystkim komunikacja z mieszkańcami odbywa się w taki sposób papierowy. Bardziej, są to bardziej standardowe metody, które też wynikają z regulacji prawnych, nie tylko ze strony możliwości samego, samego samorządu. Chcieliśmy od tej formy komunikacji odejść na rzecz komunikacji bardziej zdalnej, cyfrowej, ale przede wszystkim komunikacji takiej, w której obywatele mogą wyrazić swoje zdanie na temat wielu różnych rzeczy, które się w mieście dzieją. Bo zazwyczaj tak, tak jest, że ten głos obywatelski najczęściej uwzględniany jest raz na cztery lata, w tej chwili raz na pięć lat, przy okazji wyborów samorządowych, a potem rządzący, w tym wypadku prezydent czy, czy Rada Miasta, Rada Gminy, mogą sobie działać w sposób trochę niezależny od mieszkańców. My chcemy działać w Opolu właśnie w, przede wszystkim bezpośrednio z mieszkańcami, w współpracy z mieszkańcami. Stąd kompleksowo pomyśleliśmy o tym, jak w różnych takich momentach decyzyjnych móc konsultować, konsultować decyzje z mieszkańcami.
móc wdrażać jakby ich wolę, w, potem przenosić na konkretne decyzje, decyzje miejskie. I to było takim głównym, główną przesłanką stworzenia takiego szeregu instrumentów, z których dzisiaj wspólnie możemy korzystać, mając lepsze rozeznanie w oczekiwaniach mieszkańców. No a w, jakby w, w, przy okazji podkreślę, że to okazało się projektem jak znalazł na czasy pandemii, kiedy ta komunikacja w ogóle się zmieniła.
Właśnie, tak, właśnie miałam zapytać, że rozumiem, ten projekt powstał jeszcze przed pandemią i, i pandemia tutaj nie była jednym z tych powodów, dla których powstał, ale faktycznie teraz Państwo nadal z niego korzystacie, obywatele czy mieszkańcy Opola.
Teraz jest, teraz jest podwójnie użyteczny, aczkolwiek oczywiście my go przygotowywaliśmy znacznie wcześniej. Wdrożyliśmy te elementy związane z cyfryzacją pewnych rzeczy, choćby wprowadzając generator ofert przy okazji kontaktów z trzecim sektorem, z N G O sami, które w ten sposób mogą realizować zadania miejskie, składać oferty na, na te zadania. Wprowadziliśmy też w pełni cyfrowe wybory do rad dzielnic, które w mieście też działają od, od paru lat. Podobnie zmieniliśmy sposób głosowania w budżecie obywatelskim, a dodatkowo wprowadziliśmy takie instru-, instru-, instrukcje konsultacji, tak, bezpośrednio różnych, różnych decyzji z mieszkańcami, więc, więc to w-, jest projekt, który nie nazwałbym projektem skończonym. Nazwałbym go takim projektem, który jest cały czas udoskonalany, rozwijany i szukamy dalszych, dalszych możliwości jego rozwoju. Przykładem, fantastycznym przykładem jest choćby realizacja zadań w, w ramach placów zabaw dla dzieci, w których to mieszkańcy sami zgłaszają cyfrowo lokalizację takich placów, a potem sami wybierają również lokalizację. Miasto przeznacza na to około miliona złotych corocznie, więc kilka placów rocznie jest w ten sposób realizowanych.
A czy wiadomo, ilu mieszkańców korzysta z tego systemu i czy właśnie macie Państwo jakąś informację zwrotną, jakieś głosy od mieszkańców, że, że faktycznie to coś zmieniło, pomogło im w funkcjonowaniu w mieście?
Na pewno są aktywniejsi, bo bez tych instrumentów nie moglibyśmy i nie stosowaliśmy takich, takich form działania. Więc w wypadku różnych instrumentów to największym powodzeniem w głosowaniu cieszą się te wybory projektów w budżecie obywatelskim. One są wyłącznie cyfrowe w tej chwili i to jest rząd około trzydziestu tysięcy głosów, przy czym część tych głosów się powiela, więc nie jest to takie oczywiste, że to jest trzydzieści tysięcy mieszkańców bierze udział w, w tym głosowaniu. Inne projekty cieszą się mniejszym powodzeniem. Kilka tysięcy osób bierze udział w placach zabaw, kilka tysięcy osób bierze udział w wyborach takich efektywnych, nie tylko bycia wybieranym, ale po prostu głosowania, w wyborach do rad, rad dzielnic. Kwestie N G O sów tych projektów to są kwestie, które są w pełni cyfrowe. Natomiast tych N G O sów jest mniej, więc, więc to są liczby już idące w kilkadziesiąt projektów.
A czy nie bali się Państwo, no właśnie jak to prezydent Trump w Stanach Zjednoczonych mówi, przekrętów w tych głosowaniach online, czy to jest w jakiś sposób zabezpieczone tak technicznie, że na przykład do Rady Dzielnicy nie można zagłosować kilkukrotnie?
Jest to zabezpieczone, chociaż oczywiście zawsze jest miejsce na, na poprawę. Bodajże dwa czy trzy lata temu wybieraliśmy lokalizację stacji rowerowych. Mamy miejski system stacji rowerowych, które można wypożyczać bezpłatnie i poruszać się tymi rowerami po, po mieście, więc lokalizacja tych stacji była wybierana w takim głosowaniu powszechnym, e, głosowaniu cyfrowym. No i okazało się, że bardzo dużo głosów, ponad kilkaset padło na stację, która była ulokowana przy Politechnice Opolskiej.
Mhm.
Studenci informatycy, nie wiem czy tej uczelni, <laughs> ale, ale wykazali dużą sprawność, natomiast te błędy udało nam się, nam się wyłapać i podobnie bodajże w zeszłym roku było przy głosowaniu na placu zabaw, gdzie też mieszkańcy w jednej dzielnicy z jednego loginu głosowali, loginu głosowali na plac zabaw, ale usunęliśmy te nieprawidłowości, wychwyciliśmy, więc myślę, że to zawsze jest ryzyko, to zawsze jest ryzyko, ale nie ma się go co bać.
Mhm.
Znaczy, to są instrumenty, które się cały czas doskonalają, poprawiają, a przede wszystkim efekty, jakie przynosi ich funkcjonowanie, myślę, jest wystarczającą pokusą do tego, żeby pomimo obaw realizować w taki sposób.
Mhm. Mhm. A czy jakieś inne oprócz technicznych wyzwania były przy wprowadzeniu tego projektu? Czy, nie wiem, byli jacyś oporni radni, którzy nie chcieli na przykład takiej, takiej formy komunikacji?
Wyzwaniem, wyzwaniem jest to, żeby te instrumenty nie wykluczały części mieszkańców, bo cyfryzacja niestety ma to do siebie, że rzeczywiście potrafi wykluczać osoby, które nie, nie posługują się, nie posługują się instrumentami typu smartfony, dostępem do, do internetu, czy, czy, czy korzystają z witryn, witryn internetowych właśnie. To jest cały czas spora grupa osób, szczególnie tych osób starszych. Nie chcę generalizować, bo, bo to by było krzywdzące dla tych grup, ale jednak najczęściej pośród tych osób wyzwaniem jest dotarcie do, do, do nich z tym, że uczestniczyć mogą w tym głosowaniu tylko w taki i w taki sposób, ale stąd nasze też takie zaradcze działania w postaci różnych asystentów czy takich mobilnych punktów, które też, też, też jeździły, bo to oprócz tych barier technologicznych związanych właśnie, tak jak Pani mówiła, o tych fałszywych głosowaniach i innych, rzeczywi- rzeczywiście może być, może być wyzwaniem.
Mhm. Mhm. A czy ma Pan poczucie, że ten projekt właśnie coś zmienił? Czy, czy z Pana punktu widzenia jako prezydenta miasta ma Pan właśnie takie, takie wrażenie, że więcej osób uczestniczy, więcej mieszkańców się interesuje tym, co się w mieście dzieje?
Tak, rzeczywiście jest parę, parę takich elementów, które pokazują, że te instrumenty są efektywne. Oczywiście mi są bardzo podobne, pomocne w funkcjonowaniu przy podejmowaniu decyzji, dlatego że polityk w systemie demokratycznym, co jest wadą, a, czasem, a co jest częściej zaletą, po prostu głosuje tak, jak ludzie chcą, prawda? Więc, więc daje mi to lepsze rozeznanie w oczekiwaniach mieszkańców. Nie chcę przez to powiedzieć, że tylko to decyduje, bo, bo nie, bo również te, te doświadczenia, może nie bezpośrednio z wdrożenia samych tych instrumentów, ale w ogóle z zaangażowania obywatelskiego dowodzą, że nie zawsze vox populi, czyli głos mieszkańców, głos najpopularniejszy jest mądrym głosem. Mieliśmy trzy lata temu taką sytuację w Opolu, trzy czy cztery lata temu, gdzie mieszkańcy w głosowaniu powszechnym wybrali realizację plaży nad rzeką Odrą, która przez, przez Opole. To był projekt najpopularniejszy, a, a za chwilkę go strasznie hejtowali i stwierdzili, że, że nie jest to plaża, dlatego że zakres tego projektu, sposób jego wykonania rzeczywiście sprawiał, że nad brzegiem rzeki niespecjalnie kto chciał siedzieć. Więc, więc to są takie rzeczy, które pokazują, że niekoniecznie sama popularność projektów decyduje o tym, że to są projekty dobre albo potrzebne.
Mhm.
Butelkomaty w zeszłym roku cieszyły się, się ogromnym, ogromną popularnością, ale kiedy przychodzi do zrealizowania takiego projektu, to, to okazuje się, że, że są, że są z tym, z tym problemy. Natomiast wielką wartością, największą wartością jest jednak to, co widać, zaangażowanie obywatelskie ludzi. To poczucie, że oni mieszkają, mieszkają w takim mieście, w jakim chcą mieszkać, a to jest bardzo ważne, dlatego że, dlatego że miasta w ostatnich latach przechodzą bardzo dużą transformację i nie brak różnych wyzwań.
Mhm.
I bez tego głosu ludzi nie czulibyśmy pewnej presji. Przykład choćby czystości powietrza. To, to są głosy oddolne samych mieszkańców, którzy choćby w Opolu doprowadzili do likwidacji spalarni niebezpiecznych odpadów, która działała przy, przy jednym z miejskich szpitali. To jakby ich presja oddolna doprowadziła do, do takich działań. Więc, więc ta aktywność obywatelska przeradza się w to, że mieszkańcy żyją w takim mieście, w którym czują się dobrze i, i czują, że, że jest ich, a z kolei ja mam takie poczucie wraz ze swoimi współpracownikami, że pracujemy na rzecz tych ludzi, a na tym nam najbardziej zależy, żeby to właśnie była praca, która służy ludziom, a nie służy naszej, naszym spełnianiu naszych oczekiwań czy naszych postulatów.
Mhm. A jak pan myśli, co w tym projekcie było takiego innowacyjnego, że właśnie doszedł, został aż laureatem, finalistą tego europejskiego konkursu?
Bardzo serdecznie chciałbym za to podziękować. To, to wielkie wyróżnienie dla nas, znalezienie się w gronie laureatów. Jest to projekt ogólnoeuropejski, więc tym bardziej skromny samorząd z Polski średniej wielkości, bo, bo Opole, choć jest miastem wojewódzkim, jest ledwo ponad stotysięcznym miastem, więc na mapie miast w Europie rzeczywiście dla nas to wielkie wyróżnienie, za to, za to dziękujemy. I myślę, że kompleksowość tego, tego projektu, kompleksowość i oczywiście otwarcie na ludzi w takiej szerokiej, w takiej szerokiej formule, myślę, to są te, te zalety, które przemówiły za docenieniem tego projektu.
Mhm. A gdyby Pan miał udzielić rady jakimś innym prezydentom miast, którzy chcieliby podobny projekt u siebie zrobić, to od czego zacząć, kogo przekonać, jak się w ogóle zabrać do takiego projektu właśnie cyfrowego obywatela?
Warto wybrać sobie jeden czy dwa w ogóle jakieś takie zadania, które mogą zwrócić uwagę mieszkańców, które mogą być szeroko dyskutowane i zaproponować im dyskusję o tej, o tej, o tej, o tej, o tym problemie, o tym wyzwaniu.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to oczywiście te kwestie techniczne. Tak? To, to technologia ma tu ogromne znaczenie. Tu też trzeba być przygotowanym. To czasami oznacza nakłady finansowe. My takie nakłady ponieśliśmy na, na zakup poszczególnych platform czy, czy rozwiązań informatycznych, które pozwalają, pozwalają działać, ale to, to nie są bariery, których, których nie można byłoby pokonać. Natomiast efekty tego to, to jest naprawdę duża, duża, dużo większa świadomość mieszkańców, więcej empatii ze strony mieszkańców dla nas, w związku z tym zrozumienie dla trudności decyzji, które podejmujemy i akceptacja dla tego, dla tego, co robimy, więc, więc również powszechnie wyrażana, nie na zasadzie, przypomnę cykl, cykliczny taki polski film Łubu Dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu.
Dobrze, bardzo serdecznie panie prezydencie dziękuję. Raz jeszcze gratuluję Opolu.
Dziękuję serdecznie.
Moim gościem państwa był pan prezydent Arkadiusz Wiśniewski, prezydent miasta Opole, finalista konkursu Innowacje w Polityce.
Dziękuję za zaszczyt, za rozmowę.
A ja nazywam się Mirella Panek-Owsiańska, Fundacja Szkoła Liderów i bardzo dziękuję Państwu za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.